Myślisz czasem o przeszłości, o tym, jak byłaś w gonie?
Czasami. Dziwi mnie, że przeżyliśmy. Eredin zwykle nie zostawia świadków.
Właściwie nie zostawił. Kiedy uciekłem, straciłem pamięć.
Ta twoja słynna amnezja.
Ty jej nie miałaś?
Tylko przez jakiś czas. Kiedy trafiłam w ręce cesarskich czarodziejów, szybko odzyskałam wspomnienia.
Kiedy byłaś w gonie, mam nadzieję, że nie zrobili ci krzywdy.
Nawet jeśli, to nie pamiętam. Cały ten okres to teraz tylko jakieś majaki. Krew i pożoga, szaleńcza pogoń przez różne światy. Wszystko jak przez mgłę. Ale pamiętam, jak po mnie przyszedłeś, jak wymieniłeś swoje życie za moje. Nie zdążyłam ci wtedy podziękować.
Zrobiłabyś dla mnie to samo.
Twoja pewność jest rozczulająca. Nie powiedziałeś mi, jak się stamtąd wydostałeś.
Sam chciałbym to wiedzieć. Czasem przypomina mi się, jak mknę przed siebie, a wokół są czerwoni jeźdźcy. Następne, co pamiętam, to las u stóp Kaer Morhen. Nic więcej. Czego właściwie Eredin od ciebie chciał?
Tego samego, co od ciebie. Nie pamiętasz?
Z pobytu tam ciągle prawie nic.
Byliśmy przynętą, Geralt, oboje. Eredin liczył, że Ciri prędzej czy później po nas przyjdzie, a wtedy on ją dopadnie. Na szczęście nie dała się podejść.
Jak to się stało, że z zakładniczki cesarza stała się jego sojuszniczką?
Któregoś dnia drzwi do mojej celi otworzyły się. Zamiast tego oficera, co zawsze, stał w nich sam cesarz. Obiecał, że zwróci mi wolność, a cesarski skarbiec będzie dla mnie otwarty, jeśli spełnię jego prośbę.
Wtedy powiedział ci o Ciri, a ty przyjęłaś propozycję. Dlaczego?
Wspólny cel skłania do niecodziennych sojuszy. Wiedziałam, że muszę znaleźć Ciri, nim zrobi to Eredin, a jeśli jakikolwiek człowiek miał siłę i środki, żeby mi pomóc, to tylko cesarz. Poza tym, mimo wszystko to jej ojciec.
Czemu mnie nie szukałaś, jak już odzyskałaś pamięć i wolność?
Założyłam, że szybko dojdziesz do siebie i to ty mnie znajdziesz.
Miałaś do dyspozycji czarodziejów, a ja byłem całkiem sam.
No, nie tak znowu całkiem. Poza tym wiedziałam, że musiałeś uciec, bo Eredin nigdy by cię nie wypuścił. Mnie wymazał pamięć, ale było całkiem możliwe, że tobie nie zdążył. Dochodzą też wiedźmińskie mutacje. Liczyłam, że zapobiegną większym uszkodzeniom.